Siema, widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku gram 1v1 z Cezar Miją. Nie wiem, co się stało tutaj w lobby. Kim gramy? Dajmy... Nie Shelly, dajmy Nani po prostu. Nani. Przerzućmy go na tu. Zmieńmy mapkę. No na przykład, nie jest Bożena Pieczara, dajmy. Mam jakąś moją? No weźmy ją, poczekaj. O, nią. Ta mapka może być. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, żeby żaden content was nie omijał, albo zmieńmy mapę po prostu. Na tą. Żeby żaden content was nie omijał z właśnie Brawl Starsa. I 1v1, jeżeli chcecie, napiszcie w komentarzu swoje ID. Może was oczywiście dodam. I będziemy razem grali. Go. Obym ja wygrał, bo pamiętajcie, z dużym pro wygram tylko jedną rundkę. A więc no, tak trochę słabo. Dobra, jest git. No, chodź, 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 chodź. S. Piękny, easy winek. 1-0. Wygrywam z Domardogiem. Teraz niech on wybiera postać, zobaczymy, kim będziemy rywalizowali. I oczywiście będzie link w opisie do kanału Domardoga. Zobaczymy. Jak mu... Czy zostawcie u niego suba, bo on... Tę drugą mapę dawaj, dobra. Napiszmy tą. Uwaga. Tą. Tą. Dobra. Kim gramy? Dawaj. Uwaga, zobaczmy, kogo wybierze. Kim będziemy grali. Proszę, profil 21 890, 34 pasy. Rangi są wysokie. No, bo puszuja widać. No, ma takie. Ale widać, że rangi to nie ten. Piper, o matka. Wiecie z odcinka, z jak oglądaliście z dużym pro, że... Gdzie ja mam Piper, Boże. Że ja na Piperce to...
A, idź pan. Lecimy do. Jest 1-0, gramy do 3. Czekaj, napiszę mu, że gramy do 3. Bez gadżetu. Okej. Jeszcze gramy do 3. Lecimy. O, ja chcę wygrać chociaż jeden odcinek. Piszcie w komentarzach oczywiście swoje ID, dodam was i piszcie, czy chcecie ze mną 1v1, bo będziecie na odcinku. Może jak będziecie mieli kanał na YouTube, to może dodam link oczywiście. Zobaczmy. No, on ma większe szanse. Nie gram Piper. Nie lubię Piper, ale ja wybieram pod siebie postacie. On pod siebie. To jest wiadomka. Dobra, trafiłem. Trafiłem. Easy win. Proszę Państwa. Proszę Państwa, to jest 2 do 0, 3. Wygram z Domardogiem 3-0. To ja. I zobaczymy, czy dam radę wygrać, czy nie. Wybieram postać tak zwaną jak Lare and Lowry, nie? Wezmę Lu. Wygrałem na Lu. Co on pisze? Zobaczmy, co pisze. Musi to być na YouTubie? <laughs> Tak. <laughs> Bo nie chcę być upokorzony. <laughs> Dobra. Gramy Lu. O, coś pisze. Lu. Low. Masz Lu chociaż. Czekaj, zobaczę, czy ma Lu. On jest, nie wiem jaki. Nie ma Lu. A, nie masz. Dobra, nie masz, nie masz, nie masz, nie masz. Gramy w takim razie Coltem. Przegram, ale dobra. Gramy Coltem. Przegram, ale dobra. O, zobaczymy, czy dam radę, czy nie. Co napiszę? Okej, dobra. Lecimy. Zobaczmy, czy wygram z Domardogiem 3-0, czy będzie 2-1, czy przegram nagle 3-2. Nie wiadomo dlaczego. Sprawdźmy. Full skupienia mam.
O kurde, dobra, G, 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 G. O kurde. Ryb. Nie, to jest bez szans, bo ja nie lubię Coltem. Nie wiem czemu, bo... Nie wiem, czego wybrałem sobie. On teraz wybiera. I wiem, że ja to mogę przegrać, ten challenge. Ale dobrze szło. <laughs> Jestem się dumny. Zobaczymy, kogo wybierze pan Domardog. Cezar Mija. To jest moje ID, możecie mnie zapraszać. Oczywiście przyjmuję zaproszenia. I zobaczmy, kogo będzie, kim będziemy grali. Ja nie mam tylko kilku postaci, nie mam Perły, Byrona, Charlie, Kruka, Amber Meg, Chestera i Kita. Zobaczmy, kogo on wybierze, bo ja wiem, że mogę przegrać ten challenge. Kim teraz gramy? Ty wybierz. Wiem, że ja to przegram. I jak wygram, to normalnie, nie wiem. Szok i niedowierzanie będzie. Max. Okej, to jest taka postać ciekawa. Zobaczymy. Biorę Max. Zobaczmy, na której on ma randze Max. 18, no dobra, dobra. Zobacz. O, nie wybrałem, o Jezus. Nie wybrałem sobie powerów gadżetów. Gadżet ten, tak, tak. Dobra, to. Jeżeli przegram 3-2, to będzie dla mnie znak, że muszę poćwiczyć. A jeżeli wygram, to jestem się zadowolony. Lecimy. Proszę. Proszę. Oby piekło. No kurde, nie mogę go trafić. Gdzie on strzela? Jest! Tak jest! Zwycięstwo 3-1. Jest! Ależ to było skupienie. Przepraszam, widzowie, że się nazywałem. Jest! Wygrałem to. Uff. O Boziu. Uff. O Boziu. 3, napiszmy 3, 1. Wygrałem. O Boziu.
Oh my god. Ale to było skupienie. Jest zwycięstwo. Dobra, widzowie, dzięki za obejrzenie tego odcinka. Pamiętajcie o wpisaniu mojego ID, żebym mógł z wami zagrać 1v1. Piszcie w komentarzach, czy mogę, że chcecie zagrać 1v1. No i co, widzowie, ja będę się żegnał. Na razie, cześć.